Cześć, siemaneczko, jestem XELO, w dzisiejszym odcinku, jak możecie zauważyć po nazwie, nagraliśmy sobie około 10 najciekawszych miejsc w chapterze 5. Także jeżeli film wam się spodoba, zostawcie suba oczywiście, mi to bardzo pomaga, was to nic nie kosztuje i lecimy po twórcy, mam ciekawą mapę do wypuszczenia. Więc co, bardzo proszę o subika, a już bez większego przedłużenia przechodzę do odcineczka. Zaczniemy może sobie na początku od najciekawszego miejsca. Zaraz wam pokażę też, gdzie ono się znajduje, ale kiedy idziemy sobie w tym miejscu, już mamy tutaj ciekawe rzeczy, na przykład tą lampkę, ale to nie wszystko, bo kiedy pójdziemy dalej, mamy skrzynkę, ale to nie jest wszystko, bo jak na przykład, patrzcie, jak ją zniszczymy, to mamy kolejne przejście dalej. I jak pójdziemy sobie dalej, to mamy następne pomieszczenie. I szczerze, nie wiem, czy to może być związane coś z fabułą, ale może i tak, może coś na drugi sezon, ale jeszcze w ogóle nic nie wiadomo, po prostu, może po prostu taka kryjówka, ale ja myślę, że coś może być na rzeczy właśnie, że to jest właśnie coś zrobione też pod drugi sezon, chociaż nie wiadomo jeszcze. I to też nie jest wszystko, bo jak przechodzimy dalej, to po zniszczeniu tego głazu mamy te miejsce. I to jest ostatnie miejsce w tej właśnie tajemniczej jaskini. I w tym miejscu mamy glutki na przykład. Mamy je w tym miejscu. To są już drugie glutki. I zaraz pokażę wam też kolejne. Właśnie tutaj mamy glutki, które śpiewają sobie. I to tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o tą mapę. Chociaż tutaj jeszcze, patrzcie, chociaż tutaj mamy kolejnego na tym stateczku. Więc można powiedzieć, że to jest tak jakby ich baza. I szczerze mi się bardzo podoba, że Fortnite robi takie coś. Może to nie ma jakoś dużo z fabułą, ale podoba mi się takie właśnie poboczne jakby fragmenty fabuły. No, bo kiedyś też były glutki i to jest po prostu dla mnie mega fajne, nie? A cała ta lokacja na mapie znajduje się w tym oto miejscu. Przy okazji, skoro jesteśmy już tutaj koło tej jaskini, że tak to nazwę, mamy też dwie beczki tutaj, ale to nie wszystko, bo w środku mamy ich, czekajcie, mamy ich około 11, więc macie już fulla kewa na start gry, więc polecam na przykład na rankedy. Jak chcecie, to sobie tutaj polećcie i blisko też jest miejscóweczka, więc polecam. Natomiast ta wyspa, do której zaraz sobie przejdziemy, skrywa właśnie wiele tajemnic, bo na przykład w tym oto miejscu mamy miejsce po glutkach, po koralowym kosztelu tak dokładnie, i jest tutaj dźwięk glutków. Możecie sobie przylecieć na tą miejscóweczkę, więc znajduje się obok wiatraków. No i właśnie usłyszycie muzyczkę glutków na przykład. I nie tylko, bo następną rzeczą, którą możemy tutaj zobaczyć, są te właśnie te dwa posągi i jest taki kwadracik, który przypomina trochę mi Kevina. Następną tajemniczą rzeczą na tej miejscówce jest ten pomidorek, który był w chapterze pierwszym i w sezonie OG tak naprawdę. No i teraz jest on właśnie tutaj w chapterze 5. Tutaj mamy natomiast takie rzeczy z sezonu 5 rozdziału 2. A teraz przejdźmy do najciekawszej części tej właśnie lokacji. Patrzcie to, mamy kubek z agencji i mamy też obraz z agencji i nie tylko to, co jest z sezonu drugiego, bo mamy też, uwaga, uwaga, mamy głowę Brutusa Dosłownie mamy głowę Brutusa z ducha i mamy też to od miąśniaka. I ogólnie podejrzewam, że to może tak właśnie być, dlatego że na przykład, wiecie, światy się tutaj mieszają w Fortnite i w ogóle, tak jak na przykład było w czwartym rozdziale i po prostu nam się to jakoś zmieszało i wszystko wylądowało właśnie na tej lokacji. Tutaj właśnie mamy tą rybę, ale patrzcie, co tutaj mamy. Mamy tutaj te dwa glutki, które sobie tutaj tajemnie śpiewają, bo tak naprawdę nie mogłem ich na początku zauważyć, a teraz właśnie je zauważyłem. W tym miejscu mamy miejsce, gdzie znajdują się kolejne glutki i trzy posągi, chyba ryb. Jak właśnie możecie zobaczyć, tutaj mamy pierwszego glutka fioletowego, następnie mamy niebieskiego, dwa niebieskie tak naprawdę. I ostatni znajduje się różowy w buzi właśnie ryby. I tak to się właśnie prezentuje ta miejscóweczka. I to jest kolejna kolaboracja właśnie z tymi glutkami. W ogóle w tym sezonie jest bardzo dużo właśnie glutków, a często były właśnie w sezonie drugim, rozdziale drugim. I jest właśnie też, jak przed chwilą mogliście zobaczyć, obraz z sezonu drugiego i jakby ten statek też podobny do jachtu z sezonu drugiego. Wszystko takie troszeczkę za sezon drugi odwzorowane i bardzo dużo właśnie kolaboracji z sezonem drugim. W tym miejscu mamy też dosyć ciekawe miejsce, bo jak możecie zauważyć, mamy tutaj generator tych właśnie dronów. A tutaj, jak możecie zauważyć, mamy projekt dronów. No i właśnie potem te drony latają po mapie, co już każdy chyba wie. W tym oto miejscu mamy właśnie, jak możecie zauważyć, taki kształt serca zrobiony z kamieni. No i to tyle tak naprawdę. Przypomina wam może coś to miejsce? Otóż tak, jest to jacht i ogólnie kiedyś jacht był na mapie i był tam Deadpool na przykład albo Miauśniak, a teraz właśnie statek ogólnie nie ma nazwy miejscówki, nie jest miejscówką, ale jest po prostu tutaj położony jacht. I właśnie wydaje mi się, że to jest dosłownie 1 do 1 ten jacht Deadpoola z drugiego rozdziału i w ogóle tego Miauśniaka, tylko że jest po prostu trochę zmieniony, więc tak naprawdę nie jest 1 do 1, ale no dosłownie wszystko jest takie podobne, nie? Kolejne, tak trochę nieciekawe miejsce, ale ciekawe rzeczy. Mamy tutaj rozkład jazdy pociągów, ale to nie wszystko, bo mamy też dokładną minutę, w której właśnie jedzie tutaj pociąg. A znajduje się ona w tym oto miejscu i jest właśnie pokazane, że za 8 minut 46 sekund będzie pociąg. W ogóle u was może być inaczej, tylko to jest pokazane mniej więcej za ile będzie tutaj właśnie w tym oto miejscu pociąg przejeżdżać. Mamy też pewne miejsce, gdzie mamy właśnie napis helki. Czy to oznacza, że helikoptery powrócą do tej gry? Otóż nie wiadomo, bo na przykład w czwartym rozdziale też właśnie był taki napis helikoptera, a w piątym rozdziale jest dokładnie tak samo, ale czy helikoptery w końcu powrócą? Tego jeszcze nie wiemy, ale ja myślę, że jest taka szansa, bo ten sezon ma 4 miesiące i wydaje mi się, że jest szansa, że w 4 miesiące dodadzą taki update, gdzie będą helikoptery, więc myślę, że jest szansa.
Tutaj mamy kolejny przykład na to, że jest to niby zwykła lokacja, ale mamy też właśnie tutaj lampki japońskie, które były do zobaczenia w czwartym rozdziale sezonie drugim, ale to nie jest to wszystko, o czym chcę właśnie powiedzieć. Mamy tutaj kolejne lampki japońskie i ten znak, dosłownie ten znak restauracji z rozdziału czwartego sezonu drugiego. Po prawej stronie mamy właśnie też kuchenkę i kuchnię właśnie. To też nie jest przypadek. Pamiętacie tego węża, jak ktoś grał, to możecie pamiętać z tego węża z czwartego rozdziału sezonu drugiego. I jest to właśnie ten skinek, którego zaraz wam to pokażę i jest to właśnie jego kuchnia. Jak ktoś nie wie, o jakiego węża mi chodziło, to chodziło mi właśnie o tego, który był w sezonie drugim, rozdziale czwartym w karnecie bojowym. Bardzo ciekawe miejsce, już trochę mniej niż tamte, ale dalej mamy ciekawe, bo mamy tutaj kolaborację właśnie, że tak to nazwę, z tym właśnie tygrysem z tego karnetu. No i po prostu to jest taka właśnie miejscóweczka jego. Jakaś misja z GTA normalnie tu się dzieje. Misja to jest dogonić pociąg. Jest! Nie! Walę tą grę! Glutki tutaj są!